Jak widzisz, będziesz miał bogate życie i spotkasz na swojej drodze wielu ludzi, którzy będą cię uczyli i inspirowali.
To niesamowite. Życie z tymi wspaniałymi duszami będzie moim udziałem?
Te wszystkie osoby pojawią się na twoje życzenie. Ty wybierzesz okoliczności, dzięki którym one się pojawią. To będą twoje decyzje i wybory. To ty te osoby przyciągniesz i ty się na nie otworzysz. Nic nie wydarzy się bez twojej aktywności i akceptacji. Będą też inne osoby, dusze, które cię skrzywdzą.
Skrzywdzą? No tak, oczywiście. To są te najtrudniejsze role. Podziwiam te dusze za to, że zdecydowały się odegrać właśnie takie role. To z ich strony duże poświęcenie. Teraz rozumiem, że ci, którzy zabili przy tym drzewie mnie, księcia światła, też wykonywali swoje zadanie, do którego się zobowiązali. Przecież ktoś musiał mnie zabić w tak okrutny sposób, abym mógł tego doświadczyć. Ktoś musi grać te niewdzięczne role. Kto wie, może i ja też kiedyś się zdecyduję na wykonanie takiego zadania dla jakiejś duszy. A może już to zrobiłem?
Pamiętaj, takie role będą służyły również tym duszom, które będą te role wykonywać. Dla nich będą to lekcje przebaczenia, współodczuwania i tym podobne. Każda krzywda wyrządzona ci przez jakiegoś człowieka będzie służyła twojemu wzrostowi oraz wzrostowi duszy tego człowieka. W tym sensie nie ma zła. Wszystko jest dobre. Często słyszał będziesz: nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Ukryliśmy w tym prostym powiedzeniu ważną mądrość. Wszystko służy dobru. Tylko dobro jest prawdą. Zło, lęk to iluzje. Spełniają one jedynie rolę sił przeciwstawnych. Są kontekstem dla dobra. Dowiesz się stosunkowo szybko, że bez przeciwieństwa tego, co jest, to, co jest, nie może zaistnieć.
Już to słyszałem od Anastazjusza.
To dobrze. Mądre kwestie warto powtarzać.
Czyli w moim poprzednim wcieleniu było podobnie. Osoby, które mnie skrzywdziły, pomogły mi w ten dziwny sposób?
Tak, wszystko służy dobru, nawet tak bolesna śmierć.
Zaraz, zaraz. To ci ludzie, którzy okrutnie mnie zabili, ci ludzie również służyli dobru?
Tak trudno mi pogodzić się z tezą, że zło służy dobru. Dlatego analizuję ten temat na wiele sposobów. Mój umysł się buntuje, bo w tej kwestii ma inne nawyki myślowe. Chcę ten temat omówić dogłębnie, bo czuję, iż po powrocie na ziemię będę miał z nim dużo do czynienia.
Takie mieli zadanie, taką rolę. Świetnie się z niej wywiązali. Oni wszyscy są już w niebie, ale nie tym według ludzkiego pojęcia, do którego po wyroku sądu ostatecznego można trafić na życie wieczne. Prawdziwe niebo to wszystko to, co jest pomiędzy wcieleniami. To trwanie w niebycie. Niebo możesz też stworzyć sobie już za życia na ziemi.
No nie, teraz to już przesadzacie. Moi zabójcy są w niebie? To może inni mordercy, którzy są odpowiedzialni za wojny, cierpienie i zagładę innych ludzi? Oni też są w niebie?
Tak, oni wszyscy. W nagrodę za dobrze wykonaną pracę, na którą świadomie się zdecydowali, są w tym niebie, o którym przed chwilą była mowa. Zapewne już rozumiesz, że będą tam przez jakiś czas, nie na wieczność.
No tak, bez przeciwieństwa tego, co jest, nadal tak trudno w to uwierzyć, zrozumieć, zaakceptować. Do tego potrzebne są hektary pokory, Himalaje wybaczenia, ocean empatii. Do tego potrzebna jest totalna odwaga i wiara w siebie, w swoją moc, w swoją boskość, w miłość źródła.
Pięknie to ująłeś. Nie mamy nic do dodania. Kwintesencja.
Już myślałem, że jestem gotowy na narodziny, a tu co chwilę dostaję od kogoś nową dawkę mądrości.
Zawsze wiemy, gdy się wahasz. Czujemy to. To jest zrozumiałe. Masz czas. Dużo czasu. Choć on tu nie istnieje. Abyś jednak nie doświadczał zbyt dużego zamieszania w niebycie, masz swego rodzaju doświadczenie czasu, choć inne niż to ziemskie. Na innych etapach rozwoju będziesz doświadczał różnych innych wymiarów czasu, a także bez czasu.
To dobrze, że się nie spieszysz. Czujesz, że potrzebna ci będzie mądrość, którą tu zdobywasz. Chcesz być dobrze przygotowany na wszystko, co cię spotka w tym nowym wcieleniu. Wybrane zostały dla ciebie tak ciekawe czasy, tyle się będzie działo na ziemi. Ale im ciekawiej, tym trudniej i czasem boleśniej.
Coraz bardziej to sobie uświadamiam. Teraz jednocześnie i chciałabym, i się boję. Ojej, mówię jak kobieta.
Naładowałeś się dużą ilością pierwiastka żeńskiego. Pamiętasz wodospad i delfiny?
O tak, to wyjątkowe doświadczenie.
Ta żeńska część ciebie spowalnia teraz twoją decyzję. Kobiecość jest z natury ostrożniejsza, mniej dynamiczna, bardziej rozważna, kierująca się intuicją, uczuciami, emocjami, nieśpieszna. Będziesz potrzebował równowagi yin i yang.
Yin i yang. Dwie pierwotne i przeciwstawne, lecz uzupełniające się siły, które odnaleźć można w całym wszechświecie. Yang oznacza siłę, aktywność, radość, ciepło i lato. Symbolizuje męski aspekt natury, ekstrawersję oraz liczby nieparzyste. Odpowiada jej dzień, niebo, dusza, hun. To ogień lub wiatr. Yin oznacza bierność, uległość, smutek, chłód i zimę. Symbolizuje żeński aspekt natury, introwersję oraz liczby parzyste. Odpowiada jej noc oraz dusza po. To woda lub ziemia.
O mój Boże, ile tej wiedzy i mądrości.
To zaledwie maleńki fragmencik mądrości kosmicznej, ale mniej czasem znaczy więcej.
Ładne mi mniej. Mam poczucie, że im dalej wchodzę w las, tym więcej drzew.
Dobre powiedzenie! Z mądrością jest tak jak z wędrówką w kierunku horyzontu. Jeśli dojdziesz do jego kresu, natychmiast roztacza się przed tobą nowy horyzont. Jeszcze ciekawszy, piękniejszy, bardziej intrygujący. I tak horyzont za horyzontem. Aż po bezkres. Wszechświat jest bezkresny, więc i poznanie nie będzie miało końca. Masz na to wieczność.
Przecież już to słyszałem. Nawet nie pamiętam kiedy. Tak często słyszę to samo w różnych wersjach. Czy to ważne? Przecież mnie to nie nudzi. Wystarczy. Co za dużo, to niezdrowo. Jeśli się nie zdecyduję, to nigdy nie skończymy, prawda?
Tak, ty decydujesz.
Moje yang chce już na ziemię. Chce rozpocząć nową grę. Moje yin chce jeszcze poczekać, rozważyć.
Dobra zabawa, co?
Skoro jednak wybrałem wcześniej swoje nowe wcielenie w ramach płci męskiej, to dlaczego pozwalam yin podjąć decyzję? Czy dlatego, że żeńska część mnie, to yin, bardzo mi się przyda w moim życiu? Mimo tego, że dominował będzie pierwiastek męski?
Ciekawe pytanie, w którym zawarłeś ciekawą konkluzję. Miło było, ale nasza rola się skończyła. Do zobaczenia na ziemi. Ciekawe, jak szybko nas rozpoznasz, swoją drużynę duchową. Do zobaczenia na ziemi.
Jest gotowy. Podjął ostateczną decyzję. My też jesteśmy gotowi. Cały wszechświat jest gotowy do przyjścia na ziemski świat nowego dziecka. Wreszcie zaczynamy!